Witam. Kilka słów na temat sterownika Omega S1, którego tutaj widzimy. Dlaczego ten sterownik, a nie inne? Pytanie proste. Sterownik pracuje na prądzie stałym. To po pierwsze. Po drugie, nie ma żadnych radiatorów, żadnych wentylatorów, nic z tych rzeczy. Czyli co? Sprawność ma wysoką. Cała energia wyprodukowana z paneli jest bezpośrednio przesyłana do grzałki. Może coś więcej. Sterownik, produkt polski, gwarancja, serwis gwarancyjny, pogwarancyjny. Uruchamiamy. Cóż mamy na głównym wyświetlaczu? Na początku wersja oprogramowania i podstawowe menu. Temperatura C.WU. Cóż to jest? Na końcu tego przewodu znajduje się czujnik, który umieszczamy w zbiorniku i dzięki temu mamy podgląd na aktualną temperaturę. Tak jak teraz widzimy, ogrzewam ciepłem ręki, temperatura idzie do góry, puszczamy, temperatura za chwilę powinna zacząć spadać. Cóż więcej? Napięcie z paneli. Sterownik pracuje w zakresie od 45 V do 150. Mówimy tutaj o napięciu otwartym, czyli bez obciążenia. I dla przykładu, podłączając 4 panele, na przykład powyżej tam 400 W, które mają napięcie robocze w okolicach 31-32 V, mamy instalację, która pracuje na 120 paru voltach. Sterownik w płynny sposób za pomocą prostego algorytmu przerzuca, tutaj mamy moc chwilową, zwiększa lub zmniejsza obciążenie paneli, przerzucając na taką jak tutaj grzałkę o trzech spiralach. Tutaj chodzi o to, że ta grzałka ma trzy spirale, ale kombinacja załączenia, kaskadowa kombinacja załączenia tych trzech grzałek daje sterownikowi możliwość uzyskania 7 różnych progów obciążenia. Czyli tak pokrótce, najprostsza skrzynia biegów. Małe nasłonecznienie, napięcie jest, natężenia nie ma. Sterownik załącza pierwszy stopień, udaje mu się, napięcie rośnie, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i odpowiednio w przypadku zmniejszonego nasłonecznienia, jakiegoś zachmurzenia, redukuje to obciążenie tak, żeby cały czas panele pracowały w swoim optimum, czyli tak zwanym punkcie MPPT, co odpowiednio dla kilku paneli połączonych w szereg jest to suma, czyli jeżeli panele mają napięcie robocze 31, to przy dwóch panelach mamy 62, przy trzech 93 i tak dalej.
aż do bezpiecznego progu 150 V. Dlaczego 150 V? Nasze instalacje w oparciu o ten sterownik są najczęściej zakładane przez samych użytkowników, czyli ludzi, którzy mają podstawową wiedzę, chociaż wydaje mi się, że potrafią to zrobić. Zalecam zawsze skonsultowanie się, albo żeby montaż robiła osoba, która ma te jednak uprawnienia, ale to jest różnie. Zalecać można, no ale nikt przecież ludzi nie kontroluje. Tak więc te 150 V nie jest to napięcie bezpieczne, ale 150 V na otwartym, a 300 czy 600 na otwartym, no to już robi różnicę. Co więcej, do sterownika dołączona jest instrukcja obsługi, czyli krok po kroku, jak podłączyć sterownik, jak to ogarnąć. Mamy to wszystko na przejrzystych schematach, także można było bez problemu dla osoby z podstawową wiedzą i najlepiej z uprawnieniami elektryka ogarnąć tę instalację. Jeżeli czegoś nie wiemy, czy nie jesteśmy pewni, mamy jasny komunikat przed pierwszym uruchomieniem, skontaktuj się z nami. Wtedy pomożemy, tak żeby to było zrobione bezpiecznie, to po pierwsze, a po drugie, żeby instalacja dawała ciepło, zadowolenie, żeby klient był po prostu zadowolony. Co wchodzi w skład takiej podstawowej instalacji? Po pierwsze, panele, to już wiemy, łączone szeregowo. Po drodze dobrze by było zastosować takie zabezpieczenie antyprzepięciowe. Do czego ono służy? W przypadku skoku napięcia, czyli wyładowania elektrycznego gdzieś w pobliżu, dzięki temu elementowi ten skok jest bezpiecznie odprowadzany do ziemi, tak zwany uziom. Następnym elementem, który powinien znaleźć się w skład instalacji, jest rozłącznik stałoprądowy. Mamy do wyboru jednopolowy, tak jak ten, lub dwupolowy. Czym one się różnią? No tym, że tutaj odpinamy i plus, i minus. W tym przypadku odpinamy tylko przewód dodatni. Na jedno wychodzi, ale w przypadku pierwszego rozwiązania instalacja jest całkowicie odpięta od sieci. Co więcej, zasilacz. Do czego służy zasilacz? To jest dobre pytanie. Zasilacz w założeniu służy do niczego, bo sterownik zasila się z tego, co dają mu panele, ale okres zimowy, no niestety jest to taki okres, że tego słońca nie ma, jest go bardzo mało. Wówczas po kilku dniach braku tego słońca sterownik, który ma wbudowany wewnętrzny akumulator, no rozładowuje się ten akumulator i wówczas no, są problemy z działaniem, awarie i tak dalej. Dlatego sugerujemy na okres zimowy zastosowanie takiego zasilacza który umieszczamy w wejście do sterownika w tym miejscu i dzięki temu mamy zapewnioną pracę urządzenia bez żadnych przeszkód. Cóż tutaj mamy jeszcze, jak już jesteśmy z tyłu tego urządzenia? Odpowiednio podłączenie paneli, polaryzacja minus plus i podłączenie trzech stopni grzałek H1, H2, H3. Tutaj mamy wyjście przewodu, na którym zakończeniu znajduje się czujnik temperatury. Właśnie to jest ten element, który w założeniu możemy umieścić albo bezpośrednio w zbiorniku, albo w dedykowanym otworze w grzałce, tutaj go widzimy, gdzie będzie sterownik mógł zdalnie, czy zdalnie za pomocą przewodu odczytywać temperaturę taka, jaka jest w zbiorniku. Sterownik, no tak jak jeszcze raz go włączymy, dogrzewa do zadanej temperatury, czyli strzałkami góra-dół możemy zwiększyć, znaczy zmniejszyć lub zwiększyć tę temperaturę. Po osiągnięciu tej temperatury sterownik wyłączy się, sterownik wyłączy panele, co absolutnie im nie szkodzi i przy spadku temperatury w zbiorniku poniżej temperatury zadanej sterownik uruchomi panele i w dalszym ciągu będzie grzanie, no o ile jeszcze będzie słońce. Cóż mamy poza tym na sterowniku? Podstawowe napięcie paneli, czyli napięcie takie, jakie aktualnie znajduje się na instalacji. Zysk energii podany w kilowatach sumaryczny od pierwszego uruchomienia. Przelicznik węglowy to dla gmin. Moc chwilowa, zależnie ile w danym momencie mamy z paneli. Ostrzeżenia, brak ostrzeżeń, awarie, brak awarii, data. To wszystko. Urządzenie proste, seryjne, to co najważniejsze. Produkt nie powstał w garażu. Wszystkie, jakby to nazwać, dopuszczenia mamy na ten sterownik, czyli bez problemu można go montować. To nie jest, tak jak powiedziałem, garażówka. Wszelkie pytania co do sterownika proszę kierować pod ten adres, ewentualnie kontaktować się pod tym numerem telefonów. Ode mnie to wszystko. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, dzwonić, pytać, jesteśmy do dyspozycji. Produkt polski, to co najważniejsze, to nie Chińczyk. Serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Pozdrawiam, tyle z mojej strony.